Nazywam się Justyna Kuśnierzowska, jestem nauczycielką języka polskiego w VI Liceum Ogólnokształcącym. Moja babcia była więźniarką KL Plaszow. Babcia bardzo niewiele na ten temat mówiła, zresztą zmarła, gdy byłam jeszcze nastolatką, ale nie, o tym się niewiele mówiło. Traumatyczne doświadczenia, o których bardzo często nie chcemy mówić. I myślę sobie, że to bardzo częsta reakcja więźniów, prawda, obozowych. Taka próba zapomnienia, wyparcia. O Płaszowie wiedziałam tylko z relacji wujka, syna babci. Opowiadał o jej ogromnym lęku przed Amonem Göthem i jego psami. I wspominała podobno, że ten obóz był najgorszym z obozów, w których była. Była jeszcze potem w Ravensbrück i w Buchenwaldzie. To nie były rzeczy, o których się rozmawiało, o których babcia chciała rozmawiać, na pewno nie. Ale taka potrzeba jest oczywiście w członkach rodziny. To jest ogromna potrzeba, to jest poczucie jakiegoś zobowiązania, które należałoby wypełnić, od zapomnienia, uszanowania tego miejsca. I zadziwiło mnie to, jak on wygląda. To chyba jest doświadczenie wszystkich, którzy tam są i którzy wiedzą, co tam się wydarzyło, bo też chyba istotne jest to, że większość ludzi nie wie. Pamiętam, co mówili moi uczniowie. Pamiętam do tej pory słowa jednego z uczniów, który powiedział, że to nie przystoi. On mieszka tam niedaleko i dlatego też mówię, że chyba ten szok jest większy dla tych osób, które wiedzą, co tam było, bo rozumiem też osoby, które tej świadomości nie mają i z tych terenów właśnie tam korzystają jako takich rekreacyjno-wypoczynkowych. Wydawało mi się to oczywiście niezwykle dziwne i chciałam zgłębić tajemnicę tego miejsca, chciałam uzyskać informację dlaczego, jak to możliwe, że tam nie ma żadnej, tak jak wciąż powtarzam, adekwatnej formy upamiętnienia, bo oczywiście od kilku lat już tam pojawiają się tablice i też wcześniej pojawiały się jakieś pomniki, to wszyscy wiemy, ale to wciąż wydaje się nieadekwatne do tego miejsca, mnie się tak wydaje. I to na szczęście się niedługo zmieni. Projekt muzeum, który ma powstać, myślę, że jest bardzo adekwatny, że stara się w jakiś sposób nie ingerować intensywnie w to, co już istnieje, czy nie wybudować czegoś na nowo, nie stworzyć czegoś na nowo, uszanować też tę historię zapomnienia wieloletnią, a jednak stworzyć miejsce pamięci, a jednak stworzyć miejsce edukacji, właśnie uświadamiania, co wydaje mi się niezwykle istotne. Tak, myślę, że to bardzo dobry pomysł.